Jestem w Płocku przy kościele Mariawitów. Widok jest od strony Wisły. Nie jestem sama, jest ze mną mój kochany przyjaciel,
Dzień dobry.
który uwielbia śpiewać Violettą Villas. Za chwilę udamy się z drugiej strony tego obiektu. Posłuchajmy śpiewu ptaków. A tak wygląda ten klasztor z drugiej strony, od strony ulicy. Wygląda na zniszczony, ale czytaliśmy, że jest pod ochroną konserwatora zabytków, który
Bardzo przykro. Wprowadziłaś mnie teraz do... A musimy
Nie, to się wszystko... Nie, no odzywa się, to się wszystko już nagrywa. Że jestem znana z tego, że wszystko gubię i ciągle wszystkiego szukam, ale zawsze to znajduję.
A nieważne jakiego masz przy sobie przyjaciela, wszyscy reagują w ten sposób. O, już się zaczyna, już szuka, już nie może znaleźć.
Już, tak. W tej chwili zbliżamy się do Wzgórza Tumskiego, do przepięknej katedry płockiej, w której są drzwi historyczne. Jest to replika i o tych drzwiach będę musiała dziś doczytać, bo już nie pamiętam, skąd one są i co przedstawiają. No to doczytam i gdzieś dopiszę. Tu byliśmy przedwczoraj z kolegą moim i było brzydko, była fatalna pogoda, wiał wiatr, zmarzliśmy straszliwie, a dziś w dniu wyjazdu naszego z Płocka zrobiło się przepięknie. A to jest dzwonnica piękna, zaraz przy klasztorze. Ten widok, ta część miasta jest urocza. To jest magnolia biała, która dostaje liści. A tu chyba plebania przy katedrze.
Jakie wejście. Muzeum Diecezjalne, Beata.
Wejść. Ach, to muzeum jest. Przecież wszyscy wiedzą, jak mam na imię, spokojnie. Chciałam tu pokazać dół tej katedry, bo jest niezwykle malowniczy, taki kamienny. Natomiast góra jest zbudowana z cegły. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale zawsze mnie to urzekało. I jeszcze katedra z drugiej strony, od strony Wisły. I te dwie wieże. No przepięknie. I ptaków posłuchajmy. Oczywiście zamilkły. Tu też mam taki widok szczególny. Jestem na Wzgórzu Tumskim, nieopodal katedry i w tej chwili widok na most w Płocku i przeciwległy brzeg. Po przeciwnej stronie taki stary budynek, zaraz go zademonstruję.
Jest przy porcie bodajże. To jest jakiś taki albo spichlerz, albo magazynowy budynek. Tam na pewno jakiś transport barkami się odbywał z tego przeciwległego brzegu. Wisła jest tu wyjątkowo szeroka. Może nie tak jak we Włocławku, ale robi wrażenie. Tu jest też takie molo fajne w głąb rzeki. I widać tę wysokość. Że ja jestem tak wysoko, widać chyba. Tu, tak jak w wielu innych miejscach, ludzie przysięgają sobie miłość i potwierdzają jej nieskończoność za pomocą przypięcia kłódki. Że taka miłość zamknięta na jakimś metalowym elemencie za pomocą kłódki nigdy nie minie. Dużo osób w to wierzy. No na przykład tu J plus M na zawsze razem. Tam jeszcze widok. Za chwilę nagram amfiteatr. Ten, który, amfiteatr, ten, z którego jakieś są kabarety, czy coś ten deseń. Tu widać takie maszty. O. To właśnie od niego. Błękit nieba jest tu szczególnie urzekający. Jeszcze kawałek dzwonnicy. To jest jakiś chyba raczej obiekt dla duszpasterzy z katedry. Nie ten, co poprzednio pokazywałam. Tam, jak kolega słusznie zauważył, było muzeum diecezjalne. I obiecany amfiteatr. Pokazuję. Tu jest jeszcze bardzo fajna marina i końcówka mola. Na końcu mola jest coś a la cebula na Helu. Kurczę, ciekawe, co tam jest w tym obiekcie na końcu, nie?
No, restauracja.
Ale taka zardzewiała.
Na bank knajpa tam jest.
Tak? Ale zobacz, ty weź tam donoś, nie? Zaopatrzenie.
Donoś, no donoszą.
Pieszo. Już tam samochód nie wjedzie po tym molu.
Skuterem jakimś, albo jakimś wózeczkiem, wiesz.
Tam porty. Przed chwilą przyjeżdżał pociąg z paliwem z Orlenu. Mamy tak.
Ale on nie pojechał do portu, wiesz, on jedzie tam normalnie dalej, zaraz, wiesz.
A, bo... Czyli że on po prostu będzie to paliwo dostarczane drogą kolejową.
Mhm. Do reszty kraju, tak.
Bo myśleliśmy, że tam po przeciwnej stronie do tego portu dojedzie ten pociąg
Cysterny na torach.
i dalej będą płynąć te cysterny, ale jednak jest wybrana droga kolejowa. I na rynku karuzela. Na rynku w Płocku oczywiście. Kolega mówi, że tam na pewno widać Wisłę z góry, bo Wisła jest tuż, tuż za tymi budynkami z prawej strony. O. I tu widok na rynek płocki.